Niż podczas pierwszego skoku i będzie, będzie fenomenalnie daleki lot Słoweńca. No i to oznacza, jak mi się wydaje, znowu podium dla znakomitego słoweńskiego skoczka. Ależ on pofrunął. dwieście czterdzieści dwa metry Petera Prevca. Noty, proszę Państwa, dwie dwudziestki, trzy po dziewiętnaście i pół, siedem punktów dodane za wiatr, a więc cztery dziesiąte metra na sekundę z tyłu skoczni. No i las flag biało-czerwono-niebieskich w górze. W pełni uzasadniona ta owacja. Fenomenalny, fenomenalny lot Petera Prevca. dwieście czterdzieści dwa metry.
Tak latają tylko mistrzowie, ci najwięksi z największych, a on jest takim największym z największych w tym sezonie. Mówiłeś o tym, że wygrał wszystko, co było możliwe z turniejem czterech skoczni włącznie, a teraz dokłada rywalom. Robert Kranjec popatrzył. Proszę zwrócić uwagę, Robert Kranjec, który jest liderem po pierwszej serii i wie, jak wysoko w tym momencie zawiesił Peter Prevc poprzeczkę, ale to był mistrzowski skok. dwieście czterdzieści dwa metry Petera Prevca. On w tym momencie jest liderem o dwadzieścia trzy punkty wyprzedza Severina Freunda. To jest knockout, czy to jest atak na pierwsze miejsce? On tracił tylko dziesięć i dziewięć dziesiątych punktu do Roberta Krańca, ale wiemy, że Kranjec potrafi